Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Dzisiaj kolejny film z cyklu ogrzewanie klimatyzatorem Cooper and Hunter Arctic. Ten klimatyzator mam zamontowany u siebie w domu od kilku dni i robię na nim różne eksperymenty, badania. Może to za dużo powiedziane, ale staram się coś pokazać i zapraszam do obejrzenia tego filmu. Do mierzenia zużycia energii elektrycznej, mocy chwilowej używam sterownika Wi-Fi z wbudowanym licznikiem energii. To to na tablecie po lewej stronie. Tutaj widać, że jest dziewiętnaście watów. Teraz aktualna pobierana moc. Ponieważ klimatyzator jest w fazie oczekiwania na działanie, jest załączony, ale nie pracuje. Te, te dziewiętnaście watów to wentylator jednostki wewnętrznej. Cały czas jest takie lekkie wentylowanie, żeby, aby mógł odczytywać temperaturę w pokoju. I tutaj widać, jak jednostka startuje, ponieważ po prawej stronie zdalnie odpaliłem z telefonu, zwiększyłem temperaturę tego klimatyzatora, temperaturę w pokoju wymaganą i on się załączył, co widać po lewej stronie. Rośnie zużycie, aktualna moc rośnie, czyli jednostka startuje. Arctic wyposażony jest w opcję ciepłego startu, to znaczy nie załączy się wentylator w jednostce wewnętrznej, dopóki wymiennik ciepła nie osiągnie zadanej temperatury, chroniąc nas przed powiewem, powiewem chłodnego powietrza. Moc pobierana wzrasta, a wentylator jeszcze się nie załączył w jednostce wewnętrznej. Przepraszam za tą słabą ostrość.
Po trzech minutach od załączenia tego urządzenia zaczyna dopiero dmuchać ciepłym powietrzem. To, co dalej pokazuję, to jak jednostka moduluje w czasie, zależnie też od tego, jak zmieniam parametr chociażby nastawy wentylatora, czy później zmiana temperatury. Dodam, że na tym filmie pokazane jest, że ten urządzenie chodzi z poborem od dwustu do sześciuset watów zużycia chwilowego. Poza tym filmem, w momencie kiedy go edytuję, w tej chwili na dworzu jest w okolicach zera i w funkcji automatycznej zaczął wskakiwać nawet na, w okolice siedmiuset watów. Zrobiło się chłodno na dworzu, zmodulował, zwiększył moc, zwiększył też nawiew w pokoju. Było słychać, że po prostu w automacie przeszedł o jedną czy o dwie wartości dmuchawy wyżej i po jakimś czasie wrócił do parametru około czterystu do czterystu pięćdziesięciu watów zużycia. Patrząc od czasu do czasu, z ciekawości, mając podgląd na telefonie czy na tablecie, mogę obserwować dosyć wyrywkowo to zużycie i chwilowe i gdzieś w okolicy między trzysta a czterysta pięćdziesiąt to jest takie typowe zużycie w warunkach pogody zewnętrznej od zera do plus siedmiu stopni, chociaż przez ostatnie dwa dni to jest raczej bliżej zera u mnie. Całość zużycia, jakie mam na tym nowym sterowniku z zbudowanym tym licznikiem energii, to jest mniej więcej około sześciu, siedmiu, około siedmiu kilowatogodzin energii elektrycznej na dobę zużywa ten klimatyzator służący do ogrzewania, ta pompa ciepła.
E, ogrzewam nią około trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Dla ścisłości dom jest ogrzewany z kotła na pelet, natomiast w dwóch pokojach połączonych ze sobą otwartych zakręcone mam grzejniki i tam ten klimatyzator pełni funkcję jedynego ogrzewania. Oczywiście nie mogę wyeliminować wpływu ogrzewania z innych pomieszczeń, ale także nie mogę zaprzeczyć, że ten klimatyzator nie ogrzewa dodatkowo tamtych pomieszczeń. Czyli możemy przyjąć, że jest to wydzielone ogrzewanie na powierzchni trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. I tak pobieżnie, szybko licząc, chociaż ja mam dwutaryfowy licznik w, w, w taryfie G dwanaście W, a więc mam piąty, od soboty, niedzielę oraz od dwudziestej drugiej do szóstej rano i od trzynastej do piętnastej mam godziny tańszej energii, ale gdybym tak liczył średnio, że te siedem kilowatogodzin energii zużywam w taryfie jakiejś uśrednionej po pięćdziesiąt pięć groszy, no to wynik tego jest zadowalający dla mnie, bo to jest około stu do stu dwudziestu złotych miesięcznie za ogrzanie takiej powierzchni trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Mam porównanie z peletem i jest to na pewno taniej. To, co mówiłem wcześniej, zależnie od tego, jak jest nastawiony siła nadmuchu, tak zmienia się też zużycie energii. Jest tam jakiś algorytm, który można zobaczyć, że przy większej mocy wentylatora jest mniejsze zużycie. A tutaj pokazuję, że to ten sterownik, on leży na, na belce od kominka w jakiejś odległości pięciu metrów, sześciu metrów od jednostki wewnętrznej i to ten sterownik jest odpowiedzialny za czytanie temperatury, czyli przez niego on sczytuje temperaturę, jest tym termostatem zewnętrznym i podaje do jednostki wewnętrznej. Sprawdza mi się to, taka sytuacja, ten pilot kładę albo na łapie, albo na właśnie obudowie kominka, na belce kominkowej i mam w tych, w całym tym pomieszczeniu mam, wydaje mi się, równie, równo rozłożoną temperaturę.
Kilka słów o liczniku energii. Evelink to aplikacja, przez którą można podglądać zdalnie ten, to urządzenie, ten licznik. Jest to oczywiście o wiele bogatsze urządzenie niż tylko liczy. Ja potrzebuję go do tego jednego zastosowania, do zliczania energii. Gdyby nie to, że jest jednotaryfowy, byłbym bardzo zadowolony. I to już tyle na, na dzisiaj z tego mojego opowiadania i nieostrych zdjęć oraz patrzenia w, w ekran tabletu i, i telefonu. Podsumowując, dobre urządzenie w bardzo dobrej cenie, działające w temperaturach, które dzisiaj są na zewnątrz, w sposób dla mnie zadowalający. No cóż, ponieważ jestem instalatorem tych urządzeń, to, ale też użytkownikiem, jak widać, to polecam do dogrzewania tam, szczególnie gdzie jest system grzewczy, czy to gaz, czy to pelet, tak jak u mnie, gdzie dosyć trudno jest obniżyć koszty ogrzewania, nie stosując rewolucji w tym systemie, tak jak pompa ciepła, powietrze, woda, duża inwestycja, a tutaj pompa ciepła, powietrze, powietrze, dogrzewanie, nie naruszamy systemu, systemu tego, który mamy, a dokładamy coś. Efektem dodatkowym będzie chłodzenie, co widać przez ostatni, przez ostatnie lato, że w wielu domach było ono bardzo potrzebne. Ja jestem na tak, zachęcam, jeżeli będziecie mieli Państwo potrzebę, żebym zainstalował Wam takie urządzenie i jesteście w obrębie działania naszej firmy, to zapraszam. Zapraszam też każdego, kto ma fotowoltaikę, ma nadwyżki mocy, nadwyżki produkcji lub przymierza się do fotowoltaiki, a ma inny system grzewczy niż elektryczny i zastanawia się, jakby mógł obniżyć koszty ogrzewania, żeby przemyślał, czy klimatyzator, pompa ciepła powietrze-powietrze nie jest tym, co może zwiększyć jego komfort w domu. Pozdrawiam. Nowato, sprawdzone, polecone.